Pierwsza uwaga. Trudno jest mówić o spójnej polityce historycznej, jeśli nawet tutaj na tej sali nie mamy jasności, czy należałoby przyjąć podejście uniwersalistyczne, czy nie. Słyszeliśmy argumenty za jednym i drugim podejściem. Myślę, że poziom zróżnicowania, jeśli chodzi o spojrzenie na polską historię i to, jakimi metodami należy kształtować obraz Polski za granicą, też jest pewnego rodzaju przeszkodą w kształtowaniu spójnej i skutecznej polityki historycznej. Troszkę to jest pewnie w naszych genach, że z trudem dochodzimy do wspólnego stanowiska. Druga uwaga ogólna, kwestia ponadpartyjnego wypracowywania polityki historycznej. Możliwość tego kilkanaście minut temu, wydaje mi się, że starał się zakwestionować pan minister Ujazdowski. Do pewnego stopnia jest to zrozumiałe, ale z drugiej strony na przykład akcja przeciwko polskim obozom, która była rozpoczęta za rządów poprzedniej koalicji, kiedy ministrem spraw zagranicznych była pani Fotyga, jest do dziś kontynuowana przez MSZ w innych warunkach politycznych. I trzecia ogólna uwaga dotycząca rzekomo straconych 25 lat w kontekście polityki historycznej. Ktoś z Państwa z poprzedniego panelu bardzo słusznie zauważył, że Niemcy od kilkudziesięciu lat tę politykę tworzą przy wsparciu innych krajów zachodnich. Ta nowa polityka zagraniczna, polityka historyczna rozpoczęła się już w 1945 roku, kiedy nastała zimna wojna. Amerykanie mieli swoich dobrych Niemców, czyli Niemcy zachodnie. Blok wschodni miał swoich dobrych Niemców, czyli NRD. Stąd znikło słowo Niemcy. Ten przymiotnik, czy niemiecki, znikał dlatego, że jeden i drugi blok chciał unikać posługiwania się przymiotnikiem określającym narodowość. Dlatego w świecie zachodnim pojawił się nazizm i naziści, a w naszym bloku były hitlerowcy i faszyści. Więc myślę, że perspektywa czasowa też nie jest tutaj bez znaczenia. Trudno osiągnąć w 25 lat to, co polityka niemiecka osiąga, inwestując od kilkudziesięciu lat. Nie zgadzam się z takim ogólnym i niestety myślę trochę powierzchownym stwierdzeniem, że w Polsce nie ma polityki historycznej, nie ma nawet na nią pomysłu, że to są działania kompletnie Nieskoordynowane. W tym wycinku polityki historycznej, którą prowadzi MSZ, bo oczywiście inne instytucje też w różnych aspektach ją prowadzą, w tym, co robi MSZ, można wyróżnić kilka płaszczyzn i one ze sobą współgrają, częściowo na siebie zachodzą. Jest to płaszczyzna polityczna, płaszczyzna działań w przestrzeni medialnej, płaszczyzna działań w sferze kultury i czwarta to jest edukacja i nauka. Te działania są koordynowane w centrali, w MSZ-cie i bardzo często nasze placówki zwracają się z prośbą o materiały. Chciałbym Państwu powiedzieć, że tych ponad 100 naszych placówek, które zlokalizowane są w krajach, gdzie kwestia historii II wojny światowej jest bardzo żywa, często te kraje pokrywają się z miejscami, gdzie jest widoczna diaspora żydowska i siłą faktu temat II wojny jest obecny. Jesteśmy w stałym kontakcie z tymi naszymi placówkami i właściwie nie ma miesiąca, żeby nie następowała wymiana informacji. Na jednym z wykresów, który był przedstawiony, mieliśmy możliwość zobaczyć tego, jak wiele przypadków użycia polskie obozy występuje w różnych krajach, przede wszystkim Europy Zachodniej i Stanów Zjednoczonych, ale to są dane, które przede wszystkim pokazują reakcję polskich placówek. Myślę, że tego zabrakło. To są przypadki negatywne, na które polskie placówki reagowały i czynią to od wielu lat, zanim jeszcze obecna koalicja przejęła władzę. Zresztą to jest, trzeba uczciwie przyznać, inicjatywa, która wyszła od dziennikarzy Rzeczypospolitej. MSZ uznał ją za wartościową i ją kontynuuje. Jednym z najistotniejszych elementów tworzenia polityki historycznej jest wchodzenie w sojusze i współpracę z różnymi instytucjami. Instytucjami naukowymi w Polsce, z przedstawicielami diaspory żydowskiej w Polsce i za granicą. Chciałbym Państwu tylko kilka przykładów podać. Na poprzednim panelu została wymieniona organizacja o nazwie International Holocaust Remembrance Alliance. Istnieje ona od 2000 roku, obecnie ma 31 członków. I tak jak zostało to zaznaczone, jednym z jej celów jest kształtowanie mechanizmów nauczania o Holokauście, upamiętniania go i badań nad Holokaustem, które byłyby mniej więcej w podobny sposób, czy według podobnych kryteriów realizowane w różnych krajach. I to jest nasza obecność. Ja też jestem jednocześnie wiceszefem polskiej delegacji w tej instytucji. Nasza obecność tam jest motywowana Na dwa sposoby. Po pierwsze, chcemy wiedzieć, co się dzieje w tej dziedzinie, czyli nic o nas bez nas, ale po drugie, chcemy też współkształtować ten obraz Polski, zwłaszcza gdy mowa o czasie okupacji, ponieważ te decyzje, które tam zapadają, no nie wszystkie są istotne politycznie, ale mogą mieć przełożenie na to, co dzieje się, czy w jaki sposób uczy się młodzież o II wojnie światowej. Przez ostatnie 2 lata jednym z elementów działania tej grupy było wypracowanie definicji negacjonizmu. Tak? Czym jest negowanie Holokaustu, jakie ma przejawy? Wtedy jako pełniący obowiązki szefa polskiej delegacji w roku 2012 zawetowałem w ostatnim momencie przyjęcie tej definicji, dlatego że nie czyniła ona po pierwsze rozróżnienia między jednoznacznym negowaniem a relatywizacją i po drugie nie uwzględniała tego, co dla nas jest istotne, a mianowicie posługiwania się sformułowaniem polskie obozy, czyli przerzucania odpowiedzialności. Prace potem kontynuowane były przez rok i ostatecznie w październiku ubiegłego roku została przyjęta ta definicja negacjonizmu, w której dzięki naszym zabiegom został umieszczony jako ostatni punkt zapis, wedle którego jednym z przejawów zafałszowywania prawdy historycznej jest obarczanie winą za obozy innych narodów niż Niemcy. Ta definicja jest do pobrania także w języku polskim na stronie internetowej tej organizacji International Holocaust Remembrance Alliance. Dzięki naszym zabiegom na swojej stronie internetowej Społeczność Żydowska w Polsce również umieściła link do akcji Polskie Obozy. To samo jest na stronie Muzeum Historii Żydów Polskich. Te dwie instytucje są również naszymi partnerami i chciałbym powiedzieć, że czasami, a może nawet często, o wiele skuteczniejsze jest działanie w obronie dobrego polskiego wizerunku, którego autorem jest ktoś inny niż instytucja państwowa. Bo z założenia produkt, na którym widnieje etykieta Made in Poland, może być traktowany podejrzliwie jako propaganda. Myślę, że jednym z największych wyzwań polskiej polityki historycznej jest to, jak uczynić ją mądrą, a nie ukształtować w taki sposób, że będzie traktowana jako propaganda. Zastąpienie, czy próba zastąpienia jednej propagandy inną, moim zdaniem będzie nieskuteczna. Ktoś z Państwa na tym poprzednim panelu użył sformułowania zdrowa pamięć. I to właśnie chodzi o tę zdrową pamięć, która nie będzie też wybiórcza. Tam, gdzie próbujemy Za wszelką cenę forsować obraz Polski wojennej jako wszystkich sprawiedliwych, jest to przyjmowane z dużym, delikatnie mówiąc, z dużą rezerwą. Więc nie chodzi o to, żeby wytworzyć obraz nienaturalnie pozytywny i różowy, ale żeby zbalansować i przedstawić tę perspektywę szerszą, a nie równie wybiórczą tylko na naszą korzyść. Co nie oznacza, że tych pozytywów nie promujemy. I robimy to we współpracy, znaczy, mówię tutaj robimy, mając na myśli wiele instytucji państwowych. MSZ z Instytutem Pamięci Narodowej w ostatnim czasie wypracował takie porozumienie, którego celem jest promowanie portalu Truth About Camps, czyli Prawda o obozach. Jest to projekt autorski IPN-u, ale obie instytucje doszły do wniosku, że w interesie naszej polityki historycznej jest promowanie go za granicą. Większość naszych placówek na swoich portalach ma link do tej strony. Ona obecnie jest dostępna, czy początkowo była dostępna w języku polskim, niemieckim i angielskim. Prosimy nasze placówki o przygotowywanie innych wersji językowych, nawet takich, które będą zawierały rzadsze języki. Od kilku miesięcy jest też wersja w języku bułgarskim. W najbliższych miesiącach będą dostępne wersje w języku hiszpańskim, rosyjskim, a później także w hebrajskim i arabskim. Dosłownie jeszcze kilka przykładów pokazujących, w jaki sposób promujemy pozytywne historie dotyczące Polski okupowanej. Jan Karski, Sprawiedliwi, Irena Sendler. Na wniosek ministra spraw zagranicznych rok obecny został ogłoszony przez Sejm rokiem Jana Karskiego i również dzięki naszym zabiegom w Waszyngtonie 24 kwietnia, czyli dzień, rocznica urodzin Karskiego, przez Kongres Amerykański został ogłoszony Dniem Jana Karskiego. Na międzynarodowych spotkaniach organizacji, o której wspomniałem, International Holocaust Remembrance Alliance, w maju tego roku w Londynie zorganizowaliśmy panel dyskusyjny o Janie Karskim i jego roli, i roli polskiego państwa podziemnego w informowaniu wolnego świata o zagładzie Żydów. I wspólnie z Muzeum Historii Polski opracowaliśmy dodatek do jednego z najbardziej poczytnych dzienników brytyjskich, The Guardian. 300 tysięcy kopii tego dziennika miało dodatek na temat Jana Karskiego. Obecnie pracujemy nad taką stroną do New York Timesa, jego wydania globalnego, w którym też będzie biogram Jana Karskiego, to jest 220 tysięcy kopii na całym świecie. MSZ zamówił w Muzeum Historii Żydów Polskich wystawę o polskich sprawiedliwych.
A raczej o Polakach ratujących, tak? Nie tylko z tych 6,5 tysiącach sprawiedliwych, ale tych wszystkich, którzy nieśli pomoc Żydom podczas okupacji. Ta wystawa jest w języku angielskim i polskim, już jeździ po całym świecie. Polskie placówki będą ją stopniowo pokazywały, tak jak już pokazują wystawę o rodzinie Ulmów. Jeśli dobrze pamiętam, to w Kanadzie ta wystawa miała swoją premierę. Kilka lat temu zakupiliśmy prawa autorskie do filmu o Irenie Sendler, który został zrobiony za amerykańskie pieniądze. Wykupiliśmy z dość dużym rabatem licencję i ten film jest pokazywany w polskich placówkach. To pokazuje, jak ta współpraca na różnych płaszczyznach i z różnymi instytucjami wygląda. A ja chciałem Państwu powiedzieć o tym dlatego, że moim zdaniem te zarzuty, które nawet jeśli w części są uzasadnione, wynikają moim zdaniem z braku wiedzy o tym, co dzieje się na zewnątrz. Ta nasza polityka historyczna jest częścią polityki wizerunkowej i z definicji jest skierowana na zewnątrz. Stąd w Polsce jest mniejsza wiedza o tych działaniach, które my podejmujemy. Także o tych, ja zdradziłem część naszej kuchni dyplomatycznej, tak? Pewną rzecz można gdzieś miękko zawetować i doprowadzić do przyjęcia takich zapisów, które są dla nas korzystne. Takie rzeczy dzieją się na porządku dziennym. Myślę, że to tyle. Przepraszam, że zająłem tyle czasu, ale chciałem, żeby ten obraz był troszkę pełniejszy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Ciekawe są to informacje.